A my właśnie opuszczamy Bonifacio. Piękne miasto zawieszone na białych, dużych wapiennych klifach, z którego widać Sardynię. Jeśli ktoś nie widział, a go interesuje, to zapraszam do odcinka trzeciego, w którym odwiedzamy właśnie Bonifacio. A my zmieniamy teraz troszkę kierunek. Mając objechaną praktycznie całą wyspę dookoła wzdłuż wybrzeża, będziemy teraz kierować się w głąb wyspy. Naszym następnym celem jest najwyższa drogowa przełęcz na wyspie Korsyka, położona na wysokości tysiąc czterysta siedemdziesiąt siedem metrów, a nazywa się Col De Vergio. Znajduje się ona na drodze departamentalnej D osiemdziesiąt cztery i uwierzcie mi, jest to chyba najlepsza droga z najlepszymi widokami na całej Korsyce. Nocleg planujemy w miejscowości Corte. Jest to jedno z niewielu większych miast znajdujące się w głąb lądu, a nie nad brzegiem morza. A ciekawostką jest to, że w latach tysiąc siedemset pięćdziesiąt pięć do tysiąc siedemset sześćdziesiąt dziewięć miasto było stolicą niepodległej Republiki Korsykańskiej. Jadąc do Corte z Bastii, oczywiście można podciągnąć większość trasy wybrzeżem. No ale myśmy nie chcieli już jechać wybrzeżem, e, powtarzać tras, więc szukaliśmy na nawigacji jak najwcześniejszego odbicia właśnie w głąb wyspy. No i powiem wam szczerze, no że lepiej sobie zatankować, bo odbijając w głąb wyspy, naprawdę wrażenie, choćby ta wyspa była tylko zaludniona i zamieszkała wokół wybrzeża. Wjeżdżając w centrum wyspy, jechaliśmy dziesiątki kilometrów, praktycznie nie było żadnych stacji, żadnych większych miasteczek, poza jakimiś tam drobnymi gospodarstwami, parę domków gdzieś, jakieś rolnictwo. Dopiero dojeżdżając właśnie do Corte pojawiła się cywilizacja, a tak cały czas lasy, pola, ewentualnie małe wioski. Więc kierując się w centralną część wyspy, naprawdę lepiej sobie zatankować zawczasu. Fajnie! Dobra kamerzysta. Jedziemy dalej.
Jest git!
Heja!
Hejo.
Witamy się ponownie. No jeszcze na tą najwyższą przełęcz, y, Col De Vergio, dobrze powiedziałem?
Tak, dobrze, dobrze.
Jeszcze nie dojechaliśmy.
Bo żeby dojechać na tą przełęcz, musimy przejechać przez miasto Corte, tak?
Tak, tak.
Tak, ja tam mam słabo pamięć do nazw. E, Corte, a w Corte i tak mieliśmy zamiar poszukać sobie nocleg. Więc stwierdziliśmy, że poszukamy nocleg, dorwiemy sobie nocleg i zostawimy wszystkie kufry, bagaże i pojedziemy sobie już tak, jak można powiedzieć, lajtowo. No udało nam się taki hotelik dorwać za jedyne sześćdziesiąt euro. Vanilla Park. Mamy ładny z balkonikiem, bo już byliśmy w pokoju. Z balkoniku mamy widok taki. Zobaczcie. Pan powiedział, że motocykl sobie na noc możemy wjechać nim do środka tutaj do hotelu, znaczy do hotelu tutaj na dziedziniec, że tutaj sobie zaparkujemy na noc motocykl.
Patio.
No, e, pralnię można sobie poprać. No wiadomo, tam jest bodajże trzy euro. No ale mamy darmową siłownię też. Oczywiście my tam nie będziemy korzystać, ale zobaczcie. Jakby ktoś chciał poćwiczyć, jest darmowa siłownia. Dobra, ja teraz idę odpinać kufry i z kuframi do pokoju i na wierzchu wam powiem, raczej pokażę, jak wygląda pokój. No i już jesteśmy przy pokoiku. Na trzecim piętrze mamy pokój, ale jest winda, żaden problem. I tak to wygląda. No mała łazieneczka, ale jest. Jest aneksik kuchenny, czajnik, mikrowela, lodóweczka. Jakby coś są garnuszki. Oczywiście nam się nie przydają, bo my raczej nie będziemy gotować, ale tak to widzicie wygląda.
Jest łóżko.
Fajne. Fajne łóżko, jest szafa, jest klima, jest balkonik, mały, ale jest, z ładnym widokiem. O, tu jeszcze nawet okno mamy, teraz zauważyłem. No.
Super.
No to chyba na tyle, no nic. My się troszkę chyba odświeżymy, coś lżejszego ubierzemy. Kuferki przynieśliśmy. No i jedziemy pozwiedzać. Jedziemy na tą największą przełącz. Col De Vergio. Najwyższą, no, najwyższą na Korsyce. Heja.
Widok z drogi D osiemnaście. To jest droga D osiemnaście na Col De Vergio od strony, <clears throat> wjeżdżamy od strony Corte, tak?
Tak, wjeżdżamy od strony Corte. Piękny widok.
Kamerka i tak tego tak na pewno nie odda, no ale może akurat, zobaczymy.
No jest pięknie.
A to był dopiero początek, bo najpiękniejsze widoki dopiero przed nami. Zresztą zobaczcie sami. Pięknie. Droga D osiemdziesiąt cztery na Col De Vergio. Takie widoczki cały czas.
Przepięknie.
Chodź dziewczyno, jedziemy.
Padamy.
Jedziemy na szczyt. Znak z napisem Col De Vergio i metrami, zobaczcie, tak obklejony, że nic nie widać, ale dołożyliśmy tutaj swoją cegiełkę. Żeby nie było. No, można się kawki tu napić. Suwenires, zobaczymy, może jakieś magnesiki będą. Obejdziemy to dookoła całe, żeby widzieć widok z wszystkich stron. O, widzę, nie tylko ja na to wpadłem.
Moja Joanna też.
Tak dziko.
I uważaj, i pełno bobków.
Pełno, właśnie mówię, tak dziko.
Można wejść w minkę. No i no, kto powiedział, że wlos, na szczęście zeschnięto była. <laughs> O, jaszczureczka. Mamusia, jesteś tu?
Tu jest. Pięknie.
Tak, a my już powolutku wracamy do hotelu. No powiem wam szczerze, że droga dojazdowa D osiemdziesiąt cztery zrobiła na nas dużo, naprawdę dużo większe wrażenie niż sam szczyt. Na szczycie nie było jakichś spektakularnych widoków, które zrobiłyby na nas wielkie wow, ale sama droga naprawdę była bajeczna. No do hotelu wracamy tą samą drogą, którą przyjechaliśmy. I to nie ze względu, że droga jest ślepa. Nie, drogą można pojechać dalej i wyjechać z drugiej strony przełęczy. No ale my, że mamy hotel już we Corte, no to wracamy jak najbliższą drogą do hotelu. No i przy okazji widzimy te piękne widoki teraz z drugiej strony. Oczywiście na tym nie kończymy dnia, no bo jeszcze mamy dzisiaj w planach zwiedzić miasto. No, motorek już zaparkowany.
No i co? I chcieliśmy wam pokazać teraz piękny widok, gdzie właśnie idziemy. No i co? I widok nam zniknął.
Drzewa zasłoniły.
<laughs> Drzewa zasłoniły. Ale idziemy teraz na Stare Miasto.
No. Idziemy na jakąś kolacyjkę, coś zjeść, czego się napić.
Tak.
No i ogólnie zobaczyć, co tu jest ciekawego.
Co tu jest? Tak jest.
A tak to mniej więcej wygląda. Zobaczcie.
Na górze tam jeszcze jest cytadelka. Zameczek.
Tak to mniej więcej wygląda. Chcemy się tam wdrapać na tą cytadelę.
No, bo tu mam... O, zobacz, o, tu jest faktycznie do wdrapania.
No jest, jest do wdrapania.
No. Chyba tamten, kaj te schody chyba są.
No.
Chyba tam.
Powiem wam, Corte to jest była stolica Korsyki. Ale jak tak idziemy i tutaj patrzymy, no to bardzo zaniedbane miasto. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda.
No te, te domki. Porażka.
Nie?
No. Idziemy dalej. No zobacz tu. No zobacz.
Uff, udało się. Weszliśmy na punkt widokowy na Starym Mieście. Chyba tu wyżej już się nie da.
Nie da się wyżej, no.
Tam jest stara cytadela, tam jest muzeum. No ale tam już jest zamknięte, tam się teraz nie da wejść. No możliwe, że jakbyśmy tam weszli, to bylibyśmy wyżej. No niemożliwe, na pewno bylibyśmy wyżej, ale no niestety tego dzisiaj nie sprawdzimy.
Ale i tak widoki piękne stąd.
Zobaczcie, tak to tutaj wygląda. No. Cały widok dookoła na panoramę Corte. Zobaczcie, jak jesteśmy wysoko. Tam z boku są schody i tymi schodami idzie tam zejść aż na tą, na tą ulicę.
Ulica.
Ale my podziękujemy. My sobie pójdziemy tutaj uliczkami. A tak wygląda rynek na Starym Mieście. Tu jest jakiś parking do motocykli, ale nie wiadomo, czy to jest ogólny parking, czy może tu jest jakiś hotel i dla gości hotelowych. No, ciężko powiedzieć, czy można by tu przyjechać na rynek, czy nie bardzo. Niby kwitnie życie, niby nie kwitnie, no. Niby oświetlone, niby wesoło, ale jakoś tłumów ludzi tutaj nie ma. Żeby to jakoś się od turystów było ciasno, żeby się roiło. No i tak kolejny dzień na Korsyce dobiegł końca. Po zjedzeniu kolacyjki udaliśmy się na zasłużony sen. Następnego dnia ruszamy znowu w kierunku wybrzeża, gdzie udaje nam się znaleźć piękny hotel, a raczej domek, bungalow. Przy samiutkiej plaży z pięknym basenem, czyściutką i cieplutką wodą, naprawdę w mega urokliwym miejscu. Aż żal będzie go opuszczać. No ale niestety, takie cudeńko trafiło się nam dopiero na nasz ostatni nocleg.
Bo następnego dnia już musimy opuścić Korsykę, bo mamy zarezerwowany prom. Ale o tym już wszystkim w kolejnym odcinku, na który już serdecznie Was zapraszam i cieplutko Was pozdrawiam. Hejka!